Ej, koleżko, hono tu.
Czego tu?
Poczekaj chwilę, Wiedźminie. Jestem ciekawy, dlaczego wziąłeś wolne akurat tej nocy, kiedy skurwiel próbował mnie zabić.
Przypadek! Byłem w burdelu, są świadkowie!
Wierzę, że znalazłeś sobie świadków. Nie wierzę natomiast w przypadek. Wiesz co? Chujowa jakaś ta rozmowa. No nie klei się. Weźcie go, chłopcy, i wy z nim pogadajcie. Chcę wiedzieć, gdzie jest skurwiel.
Nie zdradziłem cię! Nie, nie! Ja nic nie wiem!
Pomożesz mi znaleźć Juniora?
Zaraz poślę moich chłopaków do miejscówek skurwiela, ale nie pogardzę wiedźmińską brzytwą. Poprowadź moich ludzi na wojnę z Juniorem i wywlecz go z jego nory. Obaj na tym skorzystamy.
Skurwiel nie może zginąć, dopóki z nim nie porozmawiam.
Moi chłopcy są trochę wyrywni, więc sam musisz tego przypilnować.
Zgoda.
Podejrzewam, że skurwiel ukrywa się w kasynie w Złotej Dzielnicy lub gdzieś w pobliżu areny pod Okrawkami. Tam będą czekali moi ludzie. Znajdźcie go.
Co jest siwy? Przygód szukasz?
Wieczny ogień. Dlaczego ja?
Ładne brzytwy.
Trudno ci będzie tutaj o robotę, Wiedźminie. Wszystkie drogi prowadzą do Mahakamu.
Sprawdzić dokładnie, czy nie ma tu tego gównojeba.
Prędzej w dupie znajdziemy ząb trzonowy niż skurwiela w jego domu.
Tasak kazał szukać dokładnie, to szukajmy. Potem trzeba będzie spalić ścierwo, bo się szczury zlezą. Pewnie, kurwa, kto skradł cnotę sierotce Marysi? Krasnoludki.
Nie ma tu nic ciekawego.
Witaj.
Jesteś znajomym Reuvena, słyszałem o tobie.
Ty tu dowodzisz.
A co to, inspekcja pracy?
Szukam Juniora.
To witaj w klubie poszukiwaczy skurwiela. Niestety nie wydajemy kart członkowskich. I niestety juniora tu nie znajdziesz.
Jakieś pomysły, gdzie może być?
Nie.
Niezła jatka.
A tak jakoś wyszło. Przyszliśmy kulturalnie zaprosić skurwiela juniora na spotkanie z przyjaciółmi. Z przykrością stwierdzam, że nikt tu nie słyszał o świętym prawie gościnności.
Rozejrzę się trochę.
Będę miał na ciebie oko. Ładne brzytwy.
Te krasnoludy są lepsze od ekipy sprzątającej. Nie zostawili nic ciekawego. Nie ma tu nic ciekawego.
Bo w kopalni jak na wojnie. Tu coś jebnie, tam pierdolnie. Daj mi spokój, nie widzisz, że jestem kurwa zajęty?
Ech, Wiedźminie, ty to masz życie.
Trudno ci będzie tutaj o robotę, Wiedźminie.
Jesteśmy gotowi. Daj znak i zaczynamy.
Geralt Rivii.
Czas nauczyć skurwiela, kto tu rządzi.
Bo w kopalni jak na wojnie. Tu coś jebnie, tam pierdolnie.
Gotowi?
Się wie, na twój znak wchodzimy.
W takim razie ruszajmy.
Tfu!
Gin, durniu! Gońcie w koło! Nie! Zostawcie go mnie! Szlak!
Trzeba się tu rozejrzeć.
Bije jak psa.
Żałosne.
Trudno ci będzie tutaj o robotę, Wiedźminie. Wszystkie drogi prowadzą do Mahakamu.
Ty psi synu! Znajdźcie go od życia! Śmierć za...
Ale cię skatowali. Ej, słyszysz mnie? Żyjesz?
Nie dobijaj.
Nie mam takiego zamiaru.
Coś ty za jeden. Słyszałem jakieś wrzaski z dołu.
Już wszystko w porządku.
Pomożesz mi?
Widzę, że nie jest z tobą aż tak źle. Pogadajmy najpierw. Co tutaj robisz?
<laughs> A jak myślisz? Siedzę sobie. Dobra, już nie cwaniakuję. Złapali mnie, bo sądzili, że jestem szpiclem Bedlama.
A jesteś?
Tak jakby.
Więc czego się tak jakby dowiedziałeś?
Skurwiel skumał się z Redańczykami. Nie rozumiem dokładnie, o co chodzi, ale trzyma z nimi. I tyle. Nic więcej nie wiem.
Uważaj na siebie.
Ech, dzięki. Muszę zniknąć, dopóki się to wszystko nie skończy. Powiem Bedlamowi, że mi pomogłeś. Zgłoś się do niego, na pewno cię wynagrodzi.
Ciekawe, czy Dijkstra wie o tym, że Junior dogadał się z Redańczykami.
Ej, białowłosy, daj znać, kiedy zaczynamy rozróbę.
Patrzeć nie mogę na te mordy.
Jesteście od Tasaka?
A jakże, czekamy na ciebie. Powiedz tylko słowo.
Ruszajmy, nie ma na co czekać.
Słyszeliście? Wchodzimy!
No tak, jeszcze mutanta nam brakowało.
Jesteś już ścierwem! Zajdźcie go od tylca! Razem, bić skurwysyna!
Muszę przeszukać tę norę.
Teraz z lewa zachodź! Z lewa! Rozpłatam cię na dwoje, skurwiały mutancie! Urwę ci ryja, mutancie!
Podłoga jest porysowana od przesuwania drzwi. Za tą ścianą coś powinno być.
Granda!
Witaj, mistrzu.
W życiu piękne są tylko żonkile. Wieczny ogień jednak nie odstrasza upiorów. Dobrze, że jesteś. Czy ten czarodziej akurat w moim zaułku musiał się wybuchnąć? Dopiero co łachę wywiesiła, a od nowa prać muszę. Au! Mój chłop co dzień ubabrany
Geralt z Rivii, Wiedźmin zwany Białym Wilkiem.
Jesteś oskarżony o obrazę uczuć religijnych. Mamy rozkaz zabrać cię na przesłuchanie, ale wpierw oddaj broń.
Po moim trupie.
A mówiłem ci, nie nabierze się. No trudno. I tak się go ubije, tylko wyzwanie będzie większe.
Pamiętasz kaznodzieję, który prawił o czarodziejkach i wiedźminach, którego żeś przed wiernymi upokorzył? Mamy ci w jego imieniu udzielić sakramentu ostatniego namaszczenia.
Dubel szajs.
No tak, jeszcze mutanta nam brakowało.
Nie pocisz się z tym żelazkiem na plecach?
Czego chcesz?
Co możesz mi powiedzieć o Juniorze?
Będziesz pisał biografię? Napisz też o jego ojcu. Skurwiel, syn skurwiela. To dobry tytuł.
Słucham.
Stary skurwiel był jednym z najbardziej bezwzględnych ludzi, jakich spotkałem. Szantażował, zabijał, rozpychał się łokciami. Mówiono, że ma haki nawet na hierarchę. Junior odziedziczył po nim wszystkie cechy, za wyjątkiem zamiłowania do poezji. Ponoć to on zamordował tatkę w drodze na wieczorek recytatorski. A potem przejął po nim wszystkie interesy i kontakty.
Byłem w lokalu Juniora.
Słyszałem, słyszałem. Chłopcy mi opowiadali i jeden przekrzykiwał drugiego. Zrobiłeś na nich wrażenie. Skurwiela gdzieś tam właśnie zalewa krew, znam go. Pewnie nie wytrzyma i w końcu wyjdzie z tej dziury, w której się zaszył.
Nie mogę czekać.
Cierpliwości, Wiedźminie, i głowa do góry. Tasak zawsze płaci za dobrą robotę. Na razie masz tu obiecaną nagrodę.
Ty, spierdalaj, leszczu. W życiu to trzeba ryzykować.
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Junior współpracuje z Radowidem.
Jeżeli to prawda, skurwiel ma większe kłopoty niż mu się wydaje.
Źródło wydaje się być wiarygodne.
To by tłumaczyło, dlaczego skurwiel poczuł się na tyle silny, by wyłamać się z Wielkiej Czwórki.
Potrzebuję kogoś, kto zabierze mnie do Juniora. Na pewno masz jakieś stare kontakty w Redanii.
Nie mam, ale ty masz.
Oświeć mnie.
Temerczyk był dowódca osławionych niebieskich pasów, kojarzysz?
Vernon Roche.
Zadekował się ze swoimi ludźmi w obozie w pobliżu Oxenfurtu. Złóż mu wizytę, na pewno się ucieszy.
Coście tacy chmurni, stara wam nie dała?
Krwią zapłacimy za wolną Temerię. Na pochybel czarnym.
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
Co tu robisz? Uganiasz się za Scoia'tael?
Bez żartów. Kogo obchodzą teraz Scoia'tael? Najważniejsza jest sprawa temerska.
Jak tu trafiłeś?
Z wojskiem oczywiście. Jak Nilfgaard przekroczył Jarugę, rzuciłem wszystko w cholerę i pojechałem na front walczyć z najeźdźcą. Przyłączyłem się do drugiej armii temerskiej pod dowództwem Jana Natalisa. Mieliśmy zatrzymać pochód czarnych na linii Dol Blatana-Karbon. I zatrzymaliśmy na 3 dni. Potem rozbili nas w puch. Wtedy usłyszałem, że Radowid zbiera siły pod Nowigradem, że będzie walczył o wolną północ. Przebiłem się tu z resztką armii Natalisa,
Ale?
ale okazało się, że Radowid nie jest wcale lepszy niż Emhyr, więc uznałem, że lepiej będzie się bić na własną rękę.
Szukam skurwiela juniora.
Słyszałem o nim. Nie wiem, dlaczego szukasz go w moim obozie.
Ptaszki ćwierkają, że macie wspólnych znajomych. Obaj obracacie się blisko króla Radowida.
Ptaszki są stanowczo zbyt rozmowne. Trzeba będzie coś z tym zrobić.
To jak? Potrafisz mi pomóc, czy mam szukać dalej?
Jak zwykle masz więcej szczęścia niż rozumu. Wybieram się na spotkanie z redańskim szpiclem. Spotykamy się pod Oxenfurtem w klubie szachowym.
Dzięki, wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
Byłeś tu i tam, to mi powiedz. Tam w Novigradzie to na...
Wiedźmin to się nie może ospą zarazić, nie?
Skoro to bazyliszek, to czemu wzrokiem nie zabija?
Ciekawy ten wasz bazyliszek.
A pewnie, że ciekawy. U nas takiej bestii nie uświadczysz. One tylko w dalekiej Zerrikanie się rodzą. Z jaj przez koguta zniesionych.
Z jaj koguta powiadasz.
A jak? Takiego, co sposobem kwoki drugiemu kogutu kupra nadstawia. Jaje przez owego koguta ulężone musi 101 jadowitych wężów wysiedzieć. Wtedy bazyliszek się z nich wykluje.
Ciekawy ten bazyliszek, bo wygląda zupełnie jak wiwerna. Dość młoda i mizerna, dodam.
Głupoty gadacie, toć to bazyliszek najprawdziwszy.
Racja, co ja mogę wiedzieć, jestem tylko wiedźminem.
Hola, hola! Jak to nie bazyliszek, tylko jakaś wawerna, to za co ja płaciłem? Oddawaj pieniądze, oszuście!
Dzielni wojacy, nie napierajcie, bo... Uwaga!
Widać, nie tylko bazyliszek był udawany, ale i klatka.
Honor i ojczyzna. Mój łącznik powinien już być.
Zaraz się zatrujesz. 3 funtami stali.
Wszystko gotowe?
Łącznik czeka w klubie szachowym. Załatwmy to szybko.
Kim jest ten łącznik?
Śliski typek. W innych okolicznościach nie chciałbym mieć z nim do czynienia.
Czyli nie ufasz mu?
Ja nie ufam nikomu. Tobie też.
Chodźmy.
Coś tu nie gra.
Sprawdźmy, co się stało.
Szach i mat.
Mówią, że to królewska gra, ponoć szachy uczą strategicznego myślenia. Bzdura. Bierki są identyczne po obu stronach. Zasady zawsze takie same. Co to ma wspólnego z życiem? Wiesz, Wiedźminie, dlaczego gram w szachy?
Nie wiem.
Gram w szachy, żeby odkryć ich sekret. W tych figurkach szumi krew. Trzeba przystawić ucho i słuchać. Serce pompuje życie. Zbijam pionka, słyszę rozrywane mięso. Zbijam figurę, słyszę krzyk z głębi trzewi. Ja chcę złamać szachy, wycisnąć z nich prawdę. Wiesz, o co mi chodzi?
Nie, nie wiem.
Nie wiesz, bo nie jesteś królem. Z perspektywy pionka widać tylko przyjaciół po bokach i wrogów po drugiej stronie. Król widzi szachownicę inaczej. Najwięksi wrogowie są dookoła niego. Każda bierka może zamknąć króla w matni, a wtedy szach i śmierć. Szachy, Wiedźminie, są sztuką poświęcania własnych bierek. Teraz już wiesz?
Myślę, że już rozumiem.
Nieważne. Przejdźmy do rzeczy. Po co przyprowadziłeś Wiedźmina?
Wiedźmin sam przedstawi sprawę.
Myślałem, że spotkamy się z redańskim szpiegiem, a nie królem.
Możesz ominąć pośredników. Wykorzystaj okazję.
Szukam skurwiela juniora. Wiem, że ma poparcie Redanii.
Po co go szukasz?
To sprawa osobista.
Nie będę naciskał. Umieściłem juniora w posiadłości w Oxenfurcie. Wiedzą o niej tylko nieliczni. Nie będą chcieli cię tam wpuścić, ale powiedz im, że przychodzisz w sprawie nowych dziwek. Junior ciągle każe sobie sprowadzać kobiety. Mówiono mi, że nie traktuje ich dobrze.
Doceniam gest waszej wysokości.
Król powinien być surowy dla wrogów i szczodry dla przyjaciół. Prócz tego liczę na wzajemność. Poza tym Junior nie jest mi już do niczego potrzebny. Wielka Czwórka przestała istnieć. W swoim czasie upomnę się o przysługę, a teraz idźcie już. Z tobą, Roche, porozmawiam przy innej okazji.
Mam wrażenie, że coraz bardziej pogrąża się w szaleństwie.
Grunt, że dowiedziałem się, gdzie jest Junior.
Wiesz co, Geralt? W zasadzie też chciałem cię prosić o przysługę. Mam problem z Wes i potrzebuję pomocy kogoś, kto przemówi jej do rozumu. Odwiedź mnie w obozie, powiem ci więcej.
Dzięki za pomoc, Roche. Do zobaczenia.
Nie, może iść się jebać.